Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka i dzisiaj chciałabym Was zaprosić do materiału, w którym pokażę Wam, w jaki sposób prawidłowo wyregulować nosidło LennyUpgrade, żeby dopasować je do rozmiaru, do wielkości naszego dziecka. To jest bardzo ważne, bo nosidło, które jest niedopasowane, tak naprawdę traci swoją funkcjonalność. Musi być dopasowane zarówno w dolnej części panela do wielkości nóżek, pupy malucha, jak i w, na szerokość panela w górnej części, tak aby dobrze obejmować obręcz barkową, oraz na wysokość panela. Dzisiaj o tym parę słów chciałabym Wam powiedzieć i chciałabym Wam również powiedzieć, co, na co powinniście zwrócić uwagę przy odpowiednim dopasowaniu do siebie, czyli e, którą regulację, e, które rzeczy regulujemy, żeby dopasować nosidło do dziecka, a które rzeczy regulujemy, żeby dopasować nosidło dla osoby noszącej, czyli dla rodzica noszącego. Najpierw skupmy się na tym, żeby przygotować właśnie nosidło dla dziecka. Na początek mojego malucha sobie odłożę. Pokażę Wam, w jaki sposób przygotować nosidełko dla dziecka. Rozkładamy, rozkładamy panel. Najlepiej, jeśli rozłożymy go lewą stroną na górę. W dolnej części panela, tutaj, mamy pas biodrowy. Ten pas biodrowy reguluje się za pomocą rzepy. Odklejamy tą rzepę i przesuwamy do środka. Popatrzcie, że tutaj mamy podziałkę, e, dla, jakich, e, dla jakiego dziecka, w którym miejscu ta, ta końcówka pasa biodrowego powinna się znaleźć, pasa dolnej części panela. To samo regulujemy z drugiej strony, czyli odklejamy rzepę i przesuwamy, przesuwamy materiał panela. W nowych nosidłach robi się to ciut trudniej, ale przede wszystkim reguluje się to raz na jakiś czas, więc nie musi to być bardzo płynna. I teraz tak, jak sprawdzić, czy ta szerokość panela będzie odpowiednia dla naszego dziecka? Najłatwiej jest to zrobić w ten sposób, że kładziemy sobie dziecko na panelu nosidła i wkładamy ten pas biodrowy tak jak pieluchę małemu człowiekowi. I teraz widzimy, w tej chwili jeszcze mam troszeczkę za szeroko. Popatrzcie, że panel nam wychodzi poza kolanko, poza kolanko dziecka. Więc jeszcze troszeczkę muszę przesunąć, muszę przesunąć ten pas, żeby Żeby ten panel nam fajnie obejmował od kolanka do kolanka. Proszę bardzo. O, i teraz sobie i podwijam ten pas i widzę, że tu idealnie panel nam układa się do wielkości dziecka. Więc dolna część panela byłaby wyregulowana. Teraz obniżamy troszeczkę malucha i teraz patrzymy, ile trzeba by wyregulować część górną. Popatrzcie, panel w części górnej powinien być na wysokości obręczy barkowej, czyli musimy go w przypadku dziecka mniej więcej w rozmiarze sześćdziesiąt osiem zwinąć w taki o tyle, żeby krawędź górna panela była na wysokości obręczy barkowej. Jak to robimy? Odkulamy sobie na razie malucha, odwracamy panel, na, nosidło na drugą stronę i regulujemy to za pomocą dwóch pasków po jednej i po drugiej stronie, e, i po drugiej stronie nosidła. One tutaj przypięte są guziczkami. Popatrzcie, ja teraz zwinę, wyciągnę po prostu tego paska trochę i przypnę go, i przypnę go na naj, najkrótszym, że tak powiem, ustawieniu. E, mamy tutaj cztery, cztery dziurki. Raz, dwa, trzy i cztery. E, ja patrzę, żeby te około dziesięć centymetrów skrócić panel, to muszę aż na tą czwartą dziurkę ustawić. I jedna strona byłaby zrobiona i to samo robię z drugiej strony, czyli odpinam, odpinam pasek, skracam cztery. O, nawet widzę, że tu jest pięć dziurek, więc jeszcze na upartego można by wyciągnąć o jedną, natomiast e, chyba nie ma takiej potrzeby. I tu już w górnej części panel jest skrócony. Można go ułożyć w taką harmonijkę tutaj, żeby, żeby nam się nie zwijał materiał na plecach dziecka. No i kolejna rzecz, którą trzeba wyregulować, to jest górna krawędź panela. I też robimy to za pomocą guzika i pasków. Czyli wyciągamy i zmniejszamy. Dopasowujemy to tak, żeby ten odcinek tutaj był odpowiedni do tego, żeby to nosidło było dobrze dopasowane tu przy główce. To jest bardzo ważne, ponieważ złapanie, odpowiednie złapanie obręczy barkowej daje nam pewność, że dziecko będzie dobrze ustabilizowane. Nie będzie nam balansowało w nosidle, to nosidło po prostu nie będzie dla tego dziecka za duże. Proszę. Tak przygotowane nosidło, zmniejszone tu, zmniejszone na dwóch pionowych regulacjach oraz zmniejszone na pasie biodrowym, jest przygotowane do tego, żeby było dopasowane do dziecka. I to jest regulacja, której nie ruszamy w przypadku zmian e, tego, kto nosi. Nie tego, kogo nosimy, tylko kto nosi. Więc to jest ustawienie dla dziecka. Co regulujemy, e, żeby dopasować nosidło do swoich gabarytów?
Pierwsza rzecz, którą trzeba wyregulować, to jest oczywiście regulacja pasa biodrowego. Wiadomo, im człowiek ma więcej w obwodzie, tym tego pasa musi wyciągnąć tutaj więcej. To jest nowe nosidło, więc jeszcze metka jest, trochę mi przeszkadza. Więc możemy ten pas regulować od pięćdziesięciu bodaj ośmiu centymetrów do stu czterdziestu centymetrów na spokojnie. Pamiętajmy, że zapinamy pas biodrowy, przeplatając go najpierw przez gumę, a potem wpinając w klamrę. To jest <clears throat> pierwsza rzecz, która taka najbardziej oczywista, którą musimy regulować dla siebie. Druga rzecz, którą na pewno musimy zawsze wyregulować, to jest długość pasów naramiennych. Pasy naramienne regulujemy za pomocą tego paska tutaj pomiędzy jednym a drugim końcem. Pasy też są zapinane, więc możemy je odpiąć, możemy je w, zapinać również na skos. Natomiast ta regulacja, co jest bardzo ważne, jest regulacją dwukierunkową, czyli mamy jeden pasek, który możemy zarówno z tej strony dociągać, jak i z tej. Jest to ważne, dlatego że jedno czy drugie ustawienie ma znaczenie w przypadku e, tego, kiedy nosimy na plecach, a kiedy nosimy dziecko z przodu. Czyli długość pasa biodrowego to jest druga rzecz, którą musimy wyregulować dla siebie, dla, jako dla osoby noszącej. Oraz trzecia rzecz, którą musimy wyregulować, to jest pas piersiowy. Raz, że musimy wyregulować szerokość rozstawu tych szelek na piersiach, na plecach bądź na piersiach, w zależności od tego, czy zapinamy z przodu czy z tyłu nosidełko. A druga rzecz, że możemy jeszcze regulować wysokość ułożenia tego pasa na samym pasie naramiennym. To jest o tyle ważne, to jest to, jest to, że na przykład kiedy nosimy dziecko z przodu i pas zapinamy na plecach, lepiej, żeby on był ciut wyżej. Natomiast jeżeli nosimy dziecko na plecach i zapinamy pas piersiowy z przodu, czyli na klatce piersiowej, to im niżej, tym będzie nam wygodniej, nie będzie nas uwierał i podduszał, bo to ten pas, jak będzie przy, przy szyi, to po prostu będzie dla nas bardzo niewygodny. Czyli dla siebie regulujemy pas biodrowy, długości szelek, długości pasów naramiennych oraz wysokość pasa piersiowego i jego tutaj rozstaw między pasami naramiennymi. To by było na tyle, jeśli chodzi o regulację nosidła LennyUpgrade. Jeżeli macie z tym jakieś problemy, piszcie do mnie pod, pod postem, ja będę jeszcze wyjaśniać, ewentualnie nagrywać dla Was kolejne materiały. Z mojej strony to tyle i dziękuję bardzo.